Dobry wieczór Państwu.
Gli spettatori presenti oggi sulle tribune.
Witamy na dzisiejszym meczu.
Facciamo un bel applauso per l'ingresso in campo delle due squadre.
Cały stadion już w pełnej gotowości oczekuje pierwszego gwizdka. Przed mikrofonem na stanowisku melduje się Dariusz Szpakowski. Obok w gotowości. Czy będzie prowadzenie? I gol! Piłka w siatce! Lepiej nie mogli zacząć tego spotkania. Jeszcze się dobrze nie rozgrzali, a już prowadzą.
Rete della formazione ospite con il numero 20 Joaquín Correa.
Popatrzmy na rezultat 1-0. Rozciągnięcie gry, atak skrzydłem. Świetne podanie, czy to wykorzystają? Sędzia wskazuje na 11 metr. Rzut karny. Wywalczyli jedenastkę i za chwilę mogą już remisować. Ewidentny karny.
Ale wiesz, dziwię się sędziemu, że nie pokazał faulującemu żółtej kartki.
Masz rację, powinien to zrobić. Jest gol z tego karnego.
Przy rzucie karnym liczy się intuicja bramkarza, ale też i zwyczajne szczęście.
E c'è il gol della squadra di casa con il numero 8 Robert
Strzelec ma o wiele więcej możliwości, by wywieźć bramkarza w pole, tak jak tym razem.
Jest remis. Czekamy na rozwój wypadków.
Lewandowski.
Lozano. Joaquin Correa. Czy po tym strzale będą prowadzić? Dobrze się znalazł bramkarz, ale to nie koniec zagrożenia. Kessie. Gervinho. Zaciekła walka o posiadanie. Ruszył do przodu całkiem udanie. To musi być gol. Jest Lewandowski! Przepięknie się złożył do tego woleja. Brawo, Robert!
Powtórka teraz pokazuje, jak znakomicie został wyprowadzony ten kontratak.
Ha segnato la formazione di casa con il numero 8
Zupełnie jak z trenerskiego podręcznika. A Lewandowski tylko spojrzał i posłał piłkę do siatki. Ładnie zgubił krycie. Bramkarz nie miał wiele do powiedzenia.
Sędzia odgwizduje spalonego Roberta Lewandowskiego. Hernandez. Gervinho. Joaquin Correa. Gol! Ależ emocje w tym spotkaniu! Ledwo się rozpoczęło, a już z obu stron padają bramki.
Jak dotąd na nudę nie można narzekać i pewnie dalej tak będzie. Na razie wszystko zaczyna się od początku.
A segno la formazione ospite con il numero 20 Joaquín Correa.
Ależ wyrównane jest to spotkanie. Bramka za bramkę. Mamy remis. Mamy aut. Strata od razu po wrzucie z autu. Lozano. Lozano. Ładnie pomyślane. Wymarzona okazja! Nie może tego zepsuć. Tak, kolejna bramka, proszę Państwa. Są na dobrej drodze do zwycięstwa. 3-2 to tylko jedna bramka przewagi, a obie drużyny lepiej radzą sobie w ataku niż w obronie. Jeszcze będzie ciekawie.
Rete della formazione ospite con il numero 9 Keita Balde.
Świetne przyjęcie pod presją, ma piłkę przy nodze. No po stracie znowu są w posiadaniu piłki. Schodzi teraz do środka. Bramkarz nie miał większych problemów z tym strzałem. Stracili piłkę. Diao Keita. Keita Balde. Idealny przechwyt. Na połowie rywala już ruszają z kontrą. Ozan Kabak. I jest sam na sam. Nie zepsuj tego! I gol, proszę Państwa!
Opłaciło się pracować w odbiorze już na połowie przeciwnika. Drużyna nie wycofała się, odzyskała piłkę, zanim obrona zdążyła się zorganizować i wykorzystała sytuację. Widać teraz w tej powtórce, jak ważny w dzisiejszym futbolu jest wysoki pressing. Przycisnęli rywali, odebrali piłkę i cóż, nie trzeba było długo czekać na efekty. Mamy gola.
Bruno Perez. Rockets coraz bliżej bramki rywali. Dobre, ofensywne wyjście. I zażegnane niebezpieczeństwo przez rywali.
Si è perduta una bimba di nome Giulia.
Przechwycili przeciwnicy.
Si pregano i genitori di recarsi urgentemente alla biglietteria dello stadio.
Prostopadłe podanie, uda się je przejąć? Ładnie to się zapowiadało, ale jak to się skończyło, wszyscy widzimy. Robert Lewandowski. Dobrze, w tempo, będzie szansa. Jest gol, który daje im prowadzenie. Teraz rywale muszą się bardziej starać.
Muszą ruszyć do ataku, a przy okazji muszą się odkryć, co wcale nie musi im wyjść na zdrowie.
Jest 4-3. Oba zespoły lepiej dzisiaj zdecydowanie atakują niż bronią. I pewnie będziemy mieli emocje do samego końca. Niezwykle ważna interwencja obrońcy. Ładnie przechwycił piłkę. Joaquin Correa! Świetna interwencja obrońcy, z tego mogła paść bramka. Z łatwością uwolnił się spod opieki. To może być bramka. Robert Lewandowski! Jest, jest, proszę państwa, gol! Jest hat-trick, a zrobił to tak pewnie, jakby takie wyczyny stanowiły dla niego codzienność.
Jest dzisiaj nie do zatrzymania, trafia kiedy zechce.
5-3.
Ha segnato la formazione di casa con il numero 8, Robert Lewandowski.
Przy tak słabo dysponowanej obronie dwubramkową przewagę łatwo można roztrwonić. Dobrze odczytał intencje rywala. Może teraz ruszyć skrzydłem. Dobra, skuteczna interwencja broniącego i będzie wznowienie z autu. Ładnie prowadzili tę akcję, ale przeciwnicy nie pozwolili jej dokończyć. Joaquin Correa. Piłka idealnie za plecy obrońców. Będzie okazja! A teraz kapitalnie w obronie zanosiło się na bramkę. Sandro Tonali. Diao Keita. Traci piłkę zespół Rockets. Lewandowski. Ładna okazja. No to jest trzecia bramka. Hat-trick jest dzisiaj w fenomenalnej formie.
Mamy